Od razu wszyscy zaczęliśmy szukać w 5 osób. Tak naprawdę no nie dało się znaleźć. Tobiasz się trochę podłamał. Będzie dobrze.
Idziemy na wyprawę w poszukiwaniu GoPro, ale przynajmniej zadbał o prowiant.
Rogalki okrągliaki? Okrągliaka ostatniego?
Nie, nie.
Triangle jak.
<laughs> To jest słowo, którego nie da się powiedzieć, dlatego to tak smakuje. Już aż tak nie można się ograniczyć, skoro dzisiaj zamierzamy też pływać w wodzie z falami, nie?
Dzisiaj? Dobra. I na głowę znowu?
Przewijamy.
Prawo.
No a tam są jakieś fajne rzeczy.
No.
No we don't.
Chcesz kupić poduszkę?
Właśnie wychodzimy ze sklepu.
Wykupiliśmy cały sklep.
No, kupiliśmy wszystko.
Wszystko, całą Bułgarię.
Nie no, zgubiliśmy GoPro, widzieliście, że nie udało się znaleźć, ale poszliśmy właśnie do jakiegoś bułgarskiego sklepu, kupiliśmy cały zestaw ze wszystkim na nowo, trochę to niestety kosztowało. Ale jak wy chcielibyście zacząć oszczędzać, a nie przepłacać, tak jak ja na tym filmie, to koniecznie skorzystajcie z Dify Cashback tworzony przez programistów przeglądarki Opera w Polsce, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Jest to naprawdę świetny portal, bo pozwala nam otrzymywać zwrot gotówki za zakupy w internecie. A więc jak działa Dify Cashback? Jest to naprawdę bardzo proste, wystarczy, że wejdziecie na stronę podaną w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Następnie zarejestrujecie się, możecie zarejestrować się za pomocą Facebooka, Google'a lub po prostu przez e-maila klasycznie. Oszczędzanie gotówki z Dify Cashback jest na tyle proste, że nawet nie musicie zakładać tego konta, bo wystarczy, że zainstalujecie wtyczkę do waszej przeglądarki i kontynuujecie po prostu poprzez konto gościa. Ja się zaloguję i pokażę wam co dalej. Po bardzo szybkiej i przede wszystkim darmowej rejestracji tutaj macie tutaj wszystkie sklepy z cashbackiem, a jest ich naprawdę sporo. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Dzięki Dify Cashback będę mógł przykładowo sobie taniej kupić bilety lotnicze do jakiegoś kraju, albo przykładowo wynająć apartament na nasz kolejny wyjazd ekipowy. Moim zakupem na ten moment, żeby pokazać wam, jak działa wtyczka, będzie klawiaturka, więc wpisujemy sobie nasz sklep, w moim wypadku będzie to Media Expert. Następnie klikamy na zacznij zakupy, przez co przeniesie nas na stronę, na której będziemy chcieli dokonać naszego zakupu. Po zakupie wracamy na stronę Dify Cashback, wchodzimy w nasz profil, mamy tutaj wszystkie nasze ustawienia konta, transakcje, wypłaty, jeżeli chcielibyśmy wypłacić na nasze konto nasz zgromadzony cashback oraz mamy tutaj opcję mój cashback. I jak właśnie widzicie, wszystko działa, ponieważ dostałem swój cashback i potem będę mógł sobie go wypłacić na konto, a więc polecam rejestrować się z linku w opisie oraz instalować wtyczkę Dify Cashback, a ja zapraszam was do dalszego oglądania filmu. Jedziemy po GoPro, Kubir?
Już mamy GoPro.
Kubir! Jesteśmy w Los Angeles, siema!
Witam serdecznie, bardzo serdecznie.
O kurde!
Nagrywam dla mamy. Mamcia, patrz, jakie ładne widoki. A nie, nie wjechałem tu jak coś.
Busz tu idzie, a my reklamujemy swoje kanały.
Zapraszam na mojego Instagrama, mojego TikToka, mojego...
Zapraszam. Ale widzowie nawet nie wiedzą, co my tutaj robimy.
Co my tutaj robimy? Dobrze się bawimy.
Ale zanim przejdziemy do głównych atrakcji tego wyjazdu, czyli najbardziej ekstremalnych atrakcji i rzeczy w Burgas, w Bułgarii, to chciałem was poinformować, że postanowiliśmy trochę urozmaicić nasz wyjazd i postanowiliśmy po 3 dniach z 6 możliwych tego wyjazdu przenieść się z takiego zwykłego hotelu przy plaży, takiego najtańszego, do, no, można powiedzieć, że skromnej właśnie willi, którą zaraz wam zaprezentuję. Najpierw jeszcze chciałbym wam pokazać widoczek, który wcześniej również widzieliście. O, tak on się prezentuje właśnie. I co? Ja już będę w sumie zbierać ekipę, nie będę przedłużać i lecimy na najbardziej ekstremalne atrakcje w Burgas. Zaraz się o tym przekonacie zresztą, bo po to kupiliśmy GoPro, następne GoPro, żeby móc wam to pokazać. Jak widzicie, tutaj mamy taki skromny basenik i zaraz zobaczymy, jak jest w środku. Siema! Ekipa w pełnym składzie, czeka tylko na mnie.
Kubir!
Co? Ej, co jest grane?
Czeka na przeciwników. Bardzo serdecznie. Ten film jest wystrzałowy.
Generalnie będziemy teraz iść na pierwszą atrakcję, którą będzie ponton, który wygląda bardzo niepozornie, ale w praktyce może się okazać takim super hardcorem, jedną z takich bardziej ekstremalnych tutaj atrakcji. I co ja wam możecie powiedzieć jeszcze?
No na pewno będzie kozacko. Myślę, że jest duża szansa na to, że w ogóle któryś z nas wypadnie z tego pontonu, więc może być na
No dokładnie.
Oby nie człowiek z kamerą.
pewno... <laughs> Może być zabawnie.
Obyśmy umieli pływać.
Ja pierdzielę! Ale to było kozackie!
Tobiasz skacz! Ale na pirakiem tak miotało.
Ale to było epickie!
Ej, to jest takie mocne.
Nie boli nogi.
Zresztą było widać pewnie. Mam nadzieję, że cokolwiek było widać, bo było... Kurde, Busz wylatywał, nie wiem.
Powietrze na 5 metrów, nie?
No. Najgorsze było, jak się dostawało wodą z olbrzymią prędkością i czasem tak się dostawało po twarzy, tak bolało, że masakra.
No, no, no.
Dobra, chyba czas trochę polatać. Lecimy teraz na parasailing, czyli latanie, parasailing, latanie nad wodą wyżej niż bungee. Dobra, już się będę trzymać lepiej. Wiesz, jak to jest teraz głęboko?
No wiem.
My będziemy tam, widzowie, tak jak teraz widzicie.
Błagam, wynajmijmy kiedyś jacht.
Robimy to. Oni się stresują, stresują się. Be for the ride, okej? Na spokojnie. Ej, ale łatwo. Jest chillera. O ja pierdzielę. Meduzy widać. No. Ja pierdzielę. Idziemy jeszcze wyżej, wiesz o tym? Jeszcze? <laughs> Jolo. Patrzcie, widzowie. Jesteśmy wysoko. Ej, za nami jest potężnie.
No,
Ej, fajnie było, jakby tak szybciej latało.
to jest niesamowite, nie? Że możemy robić tak zajebiste rzeczy w grupie przyjaciół.
Ej, zobaczcie to w ogóle, nie? Te góry w ogóle, co jest? Jesteśmy w ogóle, wiecie, tak daleko na morzu ten.
Oj, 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 oj. Uwaga, uwaga! Zobaczymy się.
Meduza! Aaaa! O, meduzy, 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 uważaj! Wow! Let's go! Oblałem! Ja też! Nice! Ale teraz zimne w ogóle to. Oko mi zaparowało! Wow. Yeah, it's private photograph. Ja się wbijam zaraz do wody.
Ja też się wbijam do wody, jest tak zimno bez wody.
No, zimno. No było genialnie, no. To było mocne. Idziemy dzisiaj do aquaparku.
Do aquaparku.
<laughs> Nie będzie dużych emocji.
Nie będzie.
Nie. Serio, kozacko.
Jest kozacko, niesamowite emocje. Nie no, nic nie zaczęliśmy jeszcze.
Nie, mega fajnie. Myślę, że będzie mega fajnie. Ja pierwszy raz jestem w aquaparku w ogóle i to jeszcze za granicą, więc to już w ogóle jest.
Jakiś szybki skok na bombę?
Ej, zimno jest.
To kto winner? Ja chyba, no. Siemaneczki, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale.
Dzień dobry. Kurde, widzowie, patrzcie, wypłyniemy w tym.
Do tego koła takiego, będziemy dookoła.
O kurde! Będziemy teraz jechać w takim składzie, że Kubir będzie jechać z Beszem, to będzie wyglądać tak, że Besz będzie piszczyć jak dziewczynka, a Kubir będzie krzyczeć Besz na całą fetę.
Zgadza się. No, możecie teraz usłyszeć właśnie, jak tam ludzie sobie krzyczą.
Na pewno też Co?
Jezu, cykam się.
30 na godzinę będziemy lecieć.
Myślisz, że jak w Energylandii?
Nie, to nie jest aż tak mocno jak Energylandia.
Ale to z wodą i to jeszcze nie w wagoniku, nie?
Frajda, duża frajda, duża frajda na pewno.
No Besz wie, no nie tak mocne, a potem Besz będzie
Nie, co jest? Okej. Jeszcze? Zbugowaliśmy się chyba. Leć weź! O kur... Mocnie.
Ej, ale chillowe było jednak. O kurde,
No chyba tak.
Dobra, chillera.
Jaki jest widok, jak tak w dół, nie?
Ja pierdzielę.
O, co jest?
Nie no, lekko.
Jak lekko! Nie, nie, nie słyszę nogi, nie słyszę nogi.
Napierak leci, no.
No bywaj.
No
Kurcza jakiegoś!
Lecimy, lecimy. Lecimy na pierak.
Jazda!
Jazda!
Okej. O kurde! Rozpętamy się!
Teraz
Uwaga! O, ale to było kozackie!
O ja pierdzielę!
To było szybkie i mocne, nie?
To było strasznie szybkie, no.
O kurde.
Ja.
Ej, to było bardzo fajne. To było fajne.
No to było mocarne, nie?
Jest tutaj taka strefa, w której są sztuczne fale i one są ogromne. Większe niż w morzu.
Sztuczne fale?
Sztuczne fale.
Jeszcze GoPro zgubimy. Re, re, re. Ready?
Jazda!
Lecimy!
O, dobra.
Kurde.
Fajerka!
Ej, chyba złom w ogóle by było. O kurde!
Wow! Ej, to zarąbiste było!
No.
Wow! Bez! Dobra, jedziemy teraz z Beszem, będziemy drzeć się najgłośniej Besz na całym świecie. Ciekawe, czy to będzie słychać. Nie no, zobaczymy. Let's go! Jazda!
Ja pierdzielę! Jeszcze jest spokój, widzowie, jeszcze jest coś. Tu jest człowiek zostały sowa. Ja nie!
A nie, jeszcze nie. O nie! Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
A teraz ostatniego dnia odpowiem wam na parę pytań, które zadaliście na społeczności i Instagramie Tobiasza.
Tak jak weszło. To co z tym?
Czy różnica w waszym wieku wpływa w jakiś sposób na waszą relację?
No wydaje mi się, że już wielokrotnie pokazaliśmy, że nie. No bo przecież no teraz jesteśmy za granicą wszyscy. Zajebiście się wszyscy bawimy. Serio jest... Z czego się śmiejesz, staruchu?
Nie wpływa na... Nie wpływa.
Ale pod względem...
Różnicą wieku między Tobiaszem a Napierakiem jest na przykład to, że Tobiasz ogarnia za niego część rzeczy, nie?
No tak, a jeśli chodzi na przykład o... Bardziej, jeżeli to pytanie byłoby skierowane o relacje takie, czy na przykład, nie wiem, gorzej się dogadujemy, no to myślę, że nie, nie ma takiego czegoś.
To nie.
<laughs>
Zadać wam pytanie?
No.
No nie.
Ja bym chciał.
Dobra, może...
Czy wiedzieliście, jak wygląda Busz i Napierak w realu, zanim się spotkaliście?
No ogólnie to w sumie...
Tak.
W jaki sposób się poznaliście i w jakiej kolejności?
No to już w sumie odpowiadaliśmy na to pytanie.
Przez Minecrafta.
Tak, odpowiadaliśmy na to pytanie wiele razy już na streamach, po prostu w Minecrafcie się wszyscy poznaliśmy, można powiedzieć.
Po prostu. Tak. Minecraft łączy ludzi. A jaka kolejność?
A w jakiej kolejności?
No właśnie, a jaka kolejność? No to w pierwszej kolejności tutaj ja z Mikolsem to w ogóle już...
To już stare dzieje.
No to już w ogóle, nie wiem, 7 lat? 7 lat myślisz? 8? Nie no, chyba 7 może.
No z 7 pewnie.
Z 7 lat temu, nie? No to było chyba pierwsze gimnazjum, no więc przez Minecrafta. Następnie był Kubir.
No.
No i potem Busz i Napierak bodajże, no mniej więcej w podobnym okresie.
Ja, ty, Busz i Napierak.
Kiedy meetup z widzami?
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 Zobaczymy, nie?
Zobaczymy.
Pytanie do Tobiasza. Ile zajmuje ci montowanie Manhunta?
No z 20-30 godzin chyba. W sumie. Weź.
Ja.
O kurde! <laughs> Deszcz pada!
Ale fajnie w tej Bułgarii było.
Fajnie.
Fajnie było, ale...
A Polska lepsza, Polska lepsza.
Wracamy do rzeczywistości, nie?
Do rzeczywistości? To była inna rzeczywistość?
Jak to się zwróci.
Ale fajnie.
Polska?
Polska.
O, ej, teraz możemy zrobić szybkie Q&A. Szykujecie coś wielkiego?
W sensie to jest ogólne pytanie, czy szykujemy coś wielkiego?
Tak.
Myślę, że cały czas szykujemy coś większego. Będziemy chcieli robić coraz większe rzeczy.
Tak.
Zobaczymy, jak pójdzie, nie? To dużo zależy od was i od waszych łapek w górę, dlatego zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje tutaj, no i komentarze.
Kiedy następny mieć całej ekipy?
Teraz!
Teraz!
A w sumie już jego koniec.
Może kiedyś się...
Jak się czuje Napierak z Buszem, że pokazali twarz?
Jak się czujesz, Busz?
Świetnie, jest cudownie.
Ja się czuję bardzo spełniony, no.
Czy zamieszkacie razem?
Ja mieszkam właśnie.
Czas pokaże.
Oni wszyscy zamieszkali w moim serduszku, więc mieszkamy wspólnie.
Mieszkałem z nimi przez 5 dni.
Gdzie oni, tam dom.
A tam ja.
Tam dom.
Co? A co? Nie, nie skumałem.
Ja wiem, na co mogę jeszcze odpowiedzieć, na jakie pytanie, sam sobie je zadam. Czy będzie manhunt? Tak, będzie manhunt, ale jeszcze nie wiem, czy na głównym kanale. Chciałem, żeby był na głównym kanale, ale teraz jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobić tego właśnie na Tobiaszu Gaming. Ale tak jak sama nazwa wskazuje, no ale zobaczymy, ale będzie manhunt. Znaczy też muszę się zebrać i muszę wrócić do formy, żeby ich zniszczyć. No bo za trudne trochę to jest, tak szczerze.
Nie ma szans, żeby nas zniszczyć.
Co, teraz już koniec?
Tak.
No, autobus mamy. A tu?
No, było.
Jaki autobus?
Tu jest, do Katowic Centrum.
Jaki autobus? Serio?
No, inaczej się nie da.
Siema.
Za miesiąc?
Za pierakiem.
No za miesiąc.
Widzimy się za miesiąc.
Pajunka!